Pełna prawda o Palestynie w Biblii, czego większość chrześcijan nigdy nie słyszała. W dzisiejszych czasach cały świat mówi o Izraelu i Palestynie. Nagłówki gazet są pełne nagłówków, media społecznościowe tętnią opiniami i debatami. Politycy i światowi przywódcy poruszają ten temat wszędzie, ale niewielu zdaje sobie sprawę, że istnieje pięć zaskakujących biblijnych odkryć na temat Palestyny, a pierwsze ujawnia, jak to wszystko się zaczęło. Odkrycie jeden. Geneza konfliktu. Aby zrozumieć, dlaczego o tę ziemię toczy się tak wiele konfliktów, musimy cofnąć się znacznie dalej niż do czasów współczesnych. Wszystko zaczęło się od rodzinnego dramatu, który zmienił bieg historii. Abraham miał dwóch synów, Izaaka, urodzonego z Sary, syna obietnicy, i Izmaela, urodzonego z Hagar, owocu niecierpliwości Abrahama. W Księdze Rodzaju szesnaście, jedenaście, dwanaście anioł pański powiedział do Hagar: oto poczniesz i urodzisz syna, któremu nadasz imię Izmael. Będzie on podobny do człowieka dzikiego. Jego ręka będzie przeciw wszystkim, a ręka każdego będzie przeciw niemu i będzie mieszkał wobec wszystkich swoich braci. Sformułowanie jego ręka będzie przeciw wszystkim nie jest przekleństwem, lecz proroctwem, zapowiedzią trwającego konfliktu. Niewiele osób wie, ale wiele narodów arabskich rości sobie prawo do pochodzenia od Izmaela. Rywalizacja między potomkami Izaaka, narodem żydowskim, a potomkami Izmaela, wieloma narodami arabskimi, kształtowała polityczną i duchową historię świata przez ponad cztery tysiąclecia. W Księdze Rodzaju siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden Bóg oznajmia Abrahamowi: Sara, twoja żona, urodzi ci syna, któremu nadasz imię Izaak. Zawrę z nim i z jego potomstwem wieczne przymierze. Co do Izmaela, wysłuchałem twojej modlitwy. Pobłogosławię mu, uczynię go płodnym i rozmnożę go. Zrodzi dwunastu książąt i uczynię z niego wielki naród. Zawrę jednak moje przymierze z Izaakiem, a Sara urodzi ci syna w przyszłym roku. Dlatego Bóg pobłogosławił Izmaelowi, obiecując mu dobrobyt i liczne potomstwo, ale zachował przymierze ziemi i obietnicę dla Izaaka. Zatem spór o ziemię nie ma charakteru jedynie politycznego, lecz duchowy i rodzinny, konflikt sięgający początków dwóch linii rodowych. I zgodnie z proroctwem konflikt ten jeszcze się nie zakończył. Odkrycie drzwi. Pochodzenie słowa Palestyna. Pojawia się jednak ważne pytanie. Jeśli konflikt toczy się między Izaakiem a Izmaelem, między Żydami a Arabami, to gdzie w tej historii plasują się Palestyńczycy?
Odpowiedź może cię zaskoczyć. Termin Palestyna nie pojawia się w Biblii w rozumieniu współczesnego świata. Kiedy szukamy tej nazwy w Piśmie Świętym, pojawia się ona ledwo, a kiedy już się pojawia, ma zupełnie inne znaczenie. W starszych przekładach Biblii, takich jak Biblia Króla Jakuba, słowo tłumaczone jako Palestyna to w rzeczywistości Filistia, co oznacza ziemia Filistynów. Na przykład Wyjścia piętnaście czternaście. Narody usłyszą i zadrżą, przerażenie ogarnie mieszkańców Filistei. Joel trzy cztery. Cóż wam do mnie Tyrze i Sydonie i wszystkie krainy Filistei? W obu przypadkach oryginalny hebrajski termin to Peleszet, który odnosi się do Filistei, a nie do dzisiejszej Palestyny. Filistea była terytorium Filistynów, starożytnych wrogów Izraela. Filistyni byli ludem żeglarskim, prawdopodobnie pochodzącym z Krety lub regionu Morza Egejskiego, który osiedlił się na wybrzeżu Morza Śródziemnego, gdzie obecnie znajduje się Gaza i południowy Izrael. Około tysiąc dwieście roku Nie byli Semitami ani Arabami i nie byli spokrewnieni z Izraelitami. Mieszkali w pięciu głównych miastach: Gazie, Aszkelonie, Aszdodzie, Ekronie i Gat. Te nazwy są znane w Piśmie Świętym. To w Gat urodził się Goliat, olbrzym pokonany przez Dawida. To tam również Samson stoczył swoje bitwy i tam zabrano Arkę Przymierza po jej zdobyciu. Filistyni byli zaawansowani technologicznie, opanowując żelazo, gdy znaczna część regionu nadal używała brązu. Przez wieki byli stałym i potężnym wrogiem Izraela. Jest jednak decydujący moment, który całkowicie zmienia historię. Filistyni zniknęli jako naród. Zniknęli całkowicie. Filistyni i prawdziwe znaczenie słowa Palestyna. Filistyni całkowicie zniknęli z historii. Z czasem zostali wchłonięci przez inne ludy i kultury, aż ponad dwa tysiące pięćset lat temu przestali istnieć jako naród. W czasie niewoli babilońskiej praktycznie wyginęli. A kiedy Imperium Rzymskie doszło do władzy, Filistyni byli już tylko odległym wspomnieniem. Nie ma żadnego genetycznego, kulturowego ani językowego związku między starożytnymi Filistynami a współczesnymi Palestyńczykami. Nic nie łączy tych dwóch narodów. Filistyni mówili wymarłym językiem, czcili bogów, których już nikt nie czci, a ich kultura całkowicie zniknęła z historii ludzkości. Skąd więc wzięła się nazwa Palestyna? Jeśli Filistyni przestali istnieć tysiące lat temu, dlaczego ich nazwa wciąż jest kojarzona z tą ziemią? Odpowiedź leży w szokującym momencie w historii Rzymu. W sto trzydziestym piątym roku naszej ery cesarz Hadrian stanął w obliczu wielkiego powstania żydowskiego.
C. Powstanie Bar Kochby, trzecie powstanie żydowskie przeciwko Rzymowi. Konflikt był niszczycielski. Setki tysięcy Żydów zginęły, a Jerozolima została ponownie zniszczona. Pałający gniewem i zdeterminowany, by raz na zawsze wyeliminować żydowską tożsamość, Hadrian chciał wymazać wszelkie powiązania między Żydami a ich ziemią. W tym celu zmienił nazwę regionu Judei, historycznego serca narodu żydowskiego, na Syria-Palestyna. I ten szczegół jest ważny. Celowo wybrał nazwę starożytnych wrogów Izraela, wymarłych Filistynów, aby upokorzyć i ośmieszać Żydów. Pomyślcie o tym, to tak jakby zdobywca najechał ich kraj i zmienił jego nazwę na cześć ich najgorszego historycznego wroga, celowa zniewaga. Jakby Stany Zjednoczone zostały podbite i przemianowane na brytyjskie terytorium lojalistyczne z pogardą dla amerykańskiej rewolucji. Albo gdyby Francja została najechana i nazwana Wielkimi Niemcami, tylko po to, by upokorzyć naród francuski. Dokładnie to samo Rzym zrobił narodowi żydowskiemu, co naprawdę oznaczała Palestyna przez prawie dwa tysiące lat. Po tej zmianie przez prawie dwa tysiąclecia Palestyna nie oznaczała narodu, a jedynie region geograficzny, tak jakbyśmy mówili Ameryka Południowa lub Bliski Wschód. Mieszkańcy tego regionu byli Arabami, owszem, ale nie nazywali siebie Palestyńczykami. Utożsamiali się ze swoimi plemionami, wioskami, rodzinami i klanami, jak na przykład Beduini. A oto fantazja, która zaskakuje wielu ludzi. Przed tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym rokiem termin Palestyńczyk był używany głównie w odniesieniu do Żydów mieszkających w tym regionie. Na przykład gazeta The Palestine Post była żydowska, a później stała się gazetą Jerusalem Post. Orkiestrę palestyńską tworzyli również muzycy pochodzenia żydowskiego, którzy później utworzyli Izraelską Filharmonię. W okresie brytyjskiego mandatu Palestyny od tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku na tym terenie mieszkali zarówno Żydzi, jak i Arabowie. Jednak to, co dziś nazywamy palestyńską tożsamością narodową, zaczęło kształtować się dopiero w dwudziestym wieku, zwłaszcza po utworzeniu państwa Izrael w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Nie oznacza to, że Arabowie nie mieszkali w tym regionie. Mieszkali. Ale idea odrębnego narodu palestyńskiego z tą specyficzną tożsamością narodową jest czymś współczesnym, pojawiającym się dopiero w ostatnich dekadach. Odkrycie trzech. Prorocza linia czasu Boga dla ziemi. Przyjrzyjmy się teraz czemuś niezwykłemu, biblijnej przepowiedni, która dokładnie przepowiedziała, co stanie się z narodem izraelskim, zarówno jego tragedie, jak i triumfy. W księdze Ezechiela trzydzieści sześć dwadzieścia cztery Bóg oświadcza: wyprowadzę ich spośród narodów i zgromadzę ich ze wszystkich krajów i sprowadzę ich z powrotem do ich kraju. A w księdze Izajasza jedenaście, jedenaście, dwanaście czytamy: w owym dniu Pan po raz drugi wyciągnie rękę, aby odzyskać resztę ludu swego i zgromadzi rozproszonych z Izraela i wygnańców z Judy z czterech krańców ziemi. Pierwszy raz to powrót z niewoli babilońskiej. Drugi raz dzieje się w naszych czasach. A potem następuje proroctwo z Ewangelii Łukasza dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, wypowiedziane przez samego Jezusa. Padną od ostrza miecza i zostaną uprowadzeni do niewoli między wszystkie narody, a Jerozolima będzie deptana przez pogan, aż czasy pogan się dopełnią. I tak się stało. Przez tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt siedem lat, od siedemdziesiątego R N do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego R N, Jerozolima znajdowała się pod obcymi rządami rzymskimi, bizantyjskimi, arabskimi, krzyżowców, mameluków, osmańskich i brytyjskich, wszystkimi z wyjątkiem Żydów. Ale wydarzyło się coś niezwykłego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Izrael ponownie stał się narodem po raz pierwszy od dwóch tysięcy lat, spełniając dokładnie to, co przepowiadały proroctwa. Odrodzenie Izraela, spełnienie proroctwa. Po dwóch tysiącach lat nieistnienia Izrael ponownie stał się narodem w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Nie było to zwykłe wydarzenie polityczne. To było spełnienie proroctwa. A w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, podczas wojny sześciodniowej, wydarzyło się coś jeszcze bardziej niezwykłego. Izrael odzyskał Jerozolimę. Po raz pierwszy od siedemdziesiątego roku miasto Dawida powróciło w ręce narodu żydowskiego. Po raz kolejny nie był to jedynie wynik militarny, to było spełnienie się proroctwa. Odkrycie czwarte, ostrzeżenie Jezusa. Jezus nie pozostawił wątpliwości co do tego, co stanie się z Jerozolimą w dniach ostatnich. Nie mówił przypowieściami ani metaforami, był bezpośredni, precyzyjny i proroczy. Jego słowa były jasnym ostrzeżeniem dla wszystkich, którzy wierzą. W Ewangelii Łukasza dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia cztery Jezus powiedział: Gdy ujrzycie Jerozolimę otoczoną przez wojska, wiedzcie, że jej spustoszenie jest bliskie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Ci, którzy są w mieście, niech wyjdą. A ci, którzy mieszkają na wsi, niech do niego nie wchodzą, bo to są dni pomsty, aby się spełniło wszystko, co jest napisane. Biada brzemiennym i karmiącym w owe dni, bo wielki ucisk będzie w kraju i gniew na ten lud. Polegną od ostrza miecza i zostaną uprowadzeni do niewoli między wszystkie narody, a Jerozolima będzie deptana przez pogan, aż czasy pogan się dopełnią.
Jezus nie powiedział, czy Jerozolima zostanie oblężona, ale kiedy, stwierdził, to jest absolutnie pewne. To proroctwo częściowo spełniło się w siedemdziesiątym dziewiątym, kiedy rzymski generał Tytus oblegał Jerozolimę, wywołał głód, a następnie całkowicie zniszczył miasto. Zginęło ponad milion Żydów, świątynia została zburzona, a ocaleni rozproszeni po czterech stronach świata. Ale kryje się w tym coś jeszcze głębszego. To proroctwo wskazuje również na przyszłość. Jezus powiedział bowiem, Jerozolima będzie deptana przez pogan, aż czasy pogan się dopełnią. Słowo aż jest kluczowe. Wskazuje na kres, punkt końcowy. Władza pogan nad Jerozolimą nie miała być wieczna, lecz tymczasowa. A kiedy ten czas dobiegł końca, miało się wydarzyć coś niezwykłego. Część tego zaczęła się spełniać w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, kiedy Izrael odzyskał Jerozolimę, ale ostateczne spełnienie jeszcze nie nastąpiło, ponieważ narody jeszcze nie zrezygnowały z tego miasta. Proroctwo Zachariasza. Prorok Zachariasz, pisząc ponad dwa tysiące pięćset lat temu, opisał dokładnie to, co widzimy dzisiaj. Na wieki przed powstaniem O N Z, współczesnej Europy czy jakiejkolwiek organizacji globalnej. W księdze Zachariasza dwanaście, dwa, trzy Bóg oświadcza: oto ja uczynię Jerozolimę kielichem drżenia dla wszystkich okolicznych ludów, gdy będą oblegać Judę i Jerozolimę. W owym dniu uczynię Jerozolimę ciężkim kamieniem dla wszystkich ludów. Każdy, kto będzie próbował go podnieść, zostanie ciężko ranny i zgromadzą się przeciwko niemu wszystkie narody ziemi. Zrozummy, co to oznacza. Kielich drżenia. Coś, co powoduje zawroty głowy, brak równowagi, dezorientację. Narody świata będą oszołomione Jerozolimą. Będą o niej dyskutować, podejmować decyzje, niestrudzenie się kłócić, ale nie będą w stanie rozwiązać ani kontrolować problemu. Brzmi znajomo? O N Z przyjęła już więcej rezolucji w sprawie Izraela i Jerozolimy niż w sprawie jakiegokolwiek innego konfliktu na świecie. W istocie narody dosłownie drżą z powodu tego miasta. Ciężki kamień. Wyobraź sobie próbę podniesienia zbyt ciężkiego kamienia. Nadwyrężasz się, wyczerpujesz i ostatecznie robisz sobie krzywdę. Dokładnie to samo robią narody z Jerozolimą. Próbują poruszyć to, co Bóg uznał za nieruchome. A Bóg ostrzega, wszyscy, którzy się tym niosą, zostaną rozszarpani na kawałki. To nie tylko porażka, to zniszczenie i sąd. Zachariasz dodaje coś jeszcze bardziej szokującego. Wszystkie narody ziemi zgromadzą się przeciwko niemu. Nie tylko lokalni wrogowie czy sąsiedzi z regionu. Wszystkie narody. I właśnie to widzimy dzisiaj. Cały świat, O N Z, Unia Europejska, organizacje międzynarodowe, organizacje praw człowieka, uniwersytety, media i media społecznościowe zdaje się być zafascynowany Izraelem i Jerozolimą. Naród mniejszy niż stan New Jersey, liczący zaledwie dziewięć milionów mieszkańców, stał się centrum globalnej uwagi. Naród liczący zaledwie dziewięć milionów mieszkańców, mniejszy niż stan New Jersey, zyskał większą uwagę niż potęgi takie jak Chiny. Księga Zachariasza czternaście dwa mówi: bo zgromadzę wszystkie narody do walki przeciwko Jerozolimie. Miasto zostanie zdobyte, domy splądrowane, kobiety zgwałcone. Połowa miasta pójdzie w niewolę, ale reszta ludności nie zostanie wytępiona. Wszystkie narody, nie kilka, niewiele, ale wszystkie, zjednoczą się przeciwko jednemu miastu. Ale potem wydarzy się coś niezwykłego, boska interwencja. W księdze Zachariasza czternaście, trzy, cztery czytamy: Potem Pan wyruszy i będzie walczył z tymi narodami, tak jak walczył w dniu bitwy. W owym dniu jego stopy staną na Górze Oliwnej, która jest naprzeciwko Jerozolimy od wschodu. Góra Oliwna rozstąpi się na dwoje ze wschodu na zachód, tworząc rozległą dolinę. Połowa góry przesunie się na północ, a połowa na południe. Sam Jezus Chrystus powróci, by bronić Jerozolimy. Jego stopy dotkną Góry Oliwnej, tego samego miejsca, z którego wstąpił do nieba w Dziejach Apostolskich jeden. W tym momencie góra dosłownie rozstąpi się na dwoje. Sama geografia regionu ulegnie zmianie, gdy powróci król. Jest jednak jeszcze jedno ostrzeżenie, na które musimy zwrócić uwagę. Jezus wypowiedział je na Górze Oliwnej, patrząc w stronę świątyni zaledwie kilka dni przed swoim ukrzyżowaniem. Ewangelia Mateusza dwadzieścia cztery, piętnaście, dwadzieścia jeden mówi: Kiedy więc ujrzycie ohydę spustoszenia, o której mówił prorok Daniel, zalegającą miejsce święte, kto czyta, niech rozumie, wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Niech nikt z dachu nie schodzi, aby coś zabrać ze swojego domu, i niech nikt na polu nie wraca, aby wziąć swoje ubranie. Biada brzemiennym i karmiącym w owe dni. Módlcie się, aby ucieczka wasza nie wypadła w zimie albo w szabat, bo wtedy nastanie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd i nigdy nie będzie. Obrzydliwość spustoszenia będzie w miejscu świętym, w świątyni. To ukazuje, że w czasach ostatecznych w Jerozolimie zostanie odbudowana świątynia i że coś lub ktoś straszliwie ją zbezcześci. K K W L. Daniel już o tym prorokował. Księga Daniela jedenaście trzydzieści jeden. A wojska będą po jego stronie, zbezczeszczą świątynię i twierdzę, zabiorą codzienną ofiarę i postawią obrzydliwość spustoszenia. Antychryst powstrzyma ofiary narodu żydowskiego, wzniesie swój wizerunek i zażąda czci. Od tego momentu na ziemi wybuchnie piekło. Jezus oświadczył, że wywoła to niespotykany dotąd ucisk, coś, czego świat nigdy nie doświadczył i nigdy więcej nie doświadczy. Ani Holokaust, ani dwie wojny światowe, ani żadne ludobójstwo czy konflikt w historii nie będą się równać z cierpieniem, które nadejdzie. A centrum tego wszystkiego będzie Jerozolima. Jezus wyraził się jasno. W dniach ostatnich Jerozolima będzie epicentrum ostatecznej duchowej bitwy. Nie Nowy Jork, nie Pekin, nie Moskwa, nie Bruksela, ale Jerozolima. Miasto, które zaledwie sto lat temu niewielu byłoby w stanie zlokalizować na mapie. Miasto bez ropy naftowej, bez portów, bez cennych zasobów naturalnych, a jednak stało się przedmiotem proroctw o czasach końca. Dlaczego? Ponieważ nie chodzi tu o politykę, nie chodzi o terytorium. Chodzi o konflikt między Bożymi zamysłami a buntem szatana. Chodzi o konflikt między planami nieba a oporem piekła. Chodzi o powrót króla do miasta, które wybrał. Czy obecne nagłówki gazet przygotowują grunt pod sojusz antychrysta? Czy obecne wysiłki na rzecz pokoju na Bliskim Wschodzie torują drogę oszustwu przepowiedzianemu przez Daniela? Czy ogólnoświatowa obsesja na punkcie podziału Jerozolimy będzie właśnie tym, co doprowadzi do sądu Bożego nad narodami? Kiedy widzimy narody jednoczące się przeciwko Jerozolimie, a widzimy, że to się dzieje. Kiedy widzimy plany pokojowe proponujące podział miasta Bożego i są one omawiane. Kiedy widzimy, że przygotowania do odbudowy świątyni przyspieszają, a już trwają. Zrozumcie, nie obserwujecie polityki, obserwujecie spełnianie się proroctw na waszych oczach. Zegar proroczy odlicza ostatnie minuty przed północą. Odkrycie numer pięć. Fałszywy pokój i początek końca. Wszystko, co do tej pory widzieliśmy, zbiega się w tym punkcie. Obietnice ziemi, konflikt między rodzinami, odbudowa Izraela i spór o Jerozolimę. Wszystko to prowadzi do decydującego wydarzenia, fałszywego traktatu pokojowego, który zapoczątkuje ostatnią erę.
Księga Daniela dziewięć dwadzieścia siedem mówi: i umocni przymierze z wieloma przez jeden tydzień, a w połowie tygodnia sprawi, że ustaną ofiary krwawe i dary, a na skrzydle obrzydliwości przyjdzie ten, który pustoszy. Rozprzestrzenianie się obrzydliwości sprawi, że będzie pusto, aż wyleje się zapowiedź zniszczenia na tego, który pustoszy. Antychryst podpisze siedmioletni traktat pokojowy. Po tysiącleciach wojen i konfliktów na Bliskim Wschodzie w końcu pojawi się ktoś zdolny do wynegocjowania traktatu, na który czekał cały świat. Pokoju w regionie, bezpieczeństwa dla Izraela, uznania narodów arabskich i międzynarodowej aprobaty. Ale to wszystko będzie starannie zaplanowaną pułapką. Objawienie jedenaście jeden dwa głosi: i dano mi trzcinę podobną do laski, i powiedziano mi: wstań i zmierz świątynię Bożą, ołtarz i tych, którzy w niej oddają cześć. Dziedziniec zaś zewnętrzny świątyni zostaw na zewnątrz, nie mierz go, bo został oddany poganom, a miasto święte będzie deptane przez czterdzieści dwa miesiące. Świątynia zostanie zatem odbudowana, ponownie będą składane ofiary. Jednak w połowie tych siedmiu lat, po czterdziestu dwóch miesiącach, wszystko zmieni się drastycznie. Dralist do Tesaloniczan dwa cztery wyjaśnia: przeciwstawia się i wynosi ponad wszystko, co się zwie Bogiem lub jest przedmiotem boskiej czci. Także zasiądzie w świątyni Boga, dowodząc, że sam jest Bogiem. Antychryst wejdzie do świątyni, wstrzyma ofiary i ogłosi się Bogiem. Będzie to moment znany jako ohyda spustoszenia. Moment, w którym rozpocznie się wielki ucisk i ostateczna bitwa. Trzecia świątynia, traktat pokojowy i druzgocąca zdrada. Jesteśmy o wiele bliżej tego, niż sobie wyobrażamy. Wiele osób wciąż czuje się zdezorientowanych tymi wydarzeniami, ponieważ nie do końca rozumieją Księgę Objawienia. Wyobraź sobie jednak, że istniałby wizualny, jasny i przystępny sposób zrozumienia całego tego proroctwa. Animacja, która pokazuje objawienie od początku do końca. No cóż, stworzyliśmy ją, bo czas nie tylko mija, on ucieka.